Dzień dobry.
Cześć, kochanie.
Cześć. Jestem Ewa. Cześć. Jak się nazywasz? Ale ładnie. Zaprowadzisz mnie do swojego pokoju. Dobra, to chodź. Tylko ciii. Idziemy na paluszkach. W tym pokoju śpisz, tak? Dlatego jesteśmy tak cichutko. Cii. Mogę już coś powiedzieć normalnym głosem, czy jeszcze nie? Słuchaj, a pokażesz mi jakieś twoje zabawki? I puzzle. To od Mikołaja dostałaś?
Jak spałam.
Przyszedł, jak spałaś? A udało ci się go kiedyś przyłapać, jak przychodzi i zostawia prezenty?
Nie.
A co to jest?
Rybki.
A pokażesz mi, jak te rybki działają? Tak. Pokaż. Patrz, następna. Dziękuję. I mamy wszystkie rybki. Super. Kornelia, czy to jest twoje łóżeczko? Czy nie uważasz, że już by było fajnie, żebyś zasypiała w swoim łóżeczku i spała w swoim pokoju, a nie z rodzicami? Wiesz, że mam takie książeczki, które mogą ci w tym pomóc. Chcesz zobaczyć? Dobrze. Ta bajka jest o dziewczynce, która idzie sama spać w swoim pokoju i nagle ma zły sen i śnią się jej różne potwory. Ta książeczka ci pomoże, jak będzie zły sen, to wtedy z tej książeczki się dowiesz, co robiła ta dziewczynka. A resztę tej historii dowiesz się z książeczki, jak ci ją będzie czytała wieczorem mama. Zawsze, kiedy wieczorem będziesz się bała pójść spać do swojego łóżeczka, będziesz mogła narysować mamie i powiedzieć, czego się boisz. Dobry pomysł? No to dawaj, piątki.
Jestem gotowa po raz kolejny podejść do tematu zasypiania Kornelki. Dostaliśmy bardzo fajne metody, które postaramy się wykorzystać.